Utworzenie Poznańskiego Instytutu Technologicznego powinno być i mam nadzieję, że będzie wielkim przyspieszeniem rozwoju regionu Wielkopolski, a szczególnie okolic Poznania, połączeniem sił we wszystkich najważniejszych branżach regionu i stworzenie takiej jednostki, która będzie wspierała przedsiębiorców oraz naukę w regionie. Najważniejszymi kompetencjami Poznańskiego Instytutu Technologicznego to są związane z transformacją cyfrową, internetem rzeczy, ale logistyką, która jest bardzo istotna w Wielkopolsce. Logistyka jest jednym z inteligentnych specjalizacji regionu. Mamy również tutaj kompetencje związane z technologią drewna i meblarstwem, które bardzo ładnie reprezentują Wielkopolskę, która dwadzieścia pięć procent przemysłu meblarskiego jest w Wielkopolsce. No ale oczywiście tradycyjnie rolnictwem, Wielkopolska jest rejonem rolniczym i tym, co wiąże się z historią miasta, czyli zakładami cegielskimi, czyli pojazdami szynowymi, obróbką plastyczną i obróbką metali.